Witam i o zdrowie pytam, z tej strony Mastersu15, a to jest drugi i kolejny w zasadzie filmik Zagrajmy w Cry of Fear. Dobra, także skończyliśmy dokładnie w tym miejscu. Look to the right. <laughs> Szt. No, te sprawy. Dobra, wiecie co? Schowajmy sobie komurasa. Oj! Resume gamę. Mnie tu zawsze troszeczkę myli mnie to sterowanie. Dobra. Okej, myślę, że możemy wobec tej sytuacji pójść dalej. What the fuck? I tutaj ktoś przechodzi przez drzwi. Czy to my? Nie, to jakiś typ. Is that blood on the floor? Przepraszam, nasz bohater jest niemową, czy what's going on? How the fuck I did even get here? No właśnie, to jest dobre pytanie. Młotek. A nie, to nie my bierzemy ten młotek. O kurwa. Co ty? Ale ścierwo! Jak to zapyla! Kurwa, to mnie zabije, ty! On jest śmiertelny? To, zajebałem go.
Who was he?
No właśnie.
I gotta call police.
Co? Jakie doskonałe chore gówno. No, dzwonisz na tą policję i przepraszam, gdzie ona przyjdzie?
Damn it! No signal.
No czego ty się spodziewałeś? Jesteś pod ziemią. O, to jest chyba strzykawka. Syringe. Nie wiem, co to jest syra... Jak to powinno się na to mówić? Syringine? Nie wiem. Dobra, czy tu rozumiem, że tu był nasz save? Tak, dobra. To lecimy dalej, słuchajcie. Już widzę, że tutaj nasz scyzoryk jest we krwi. Dobra, schodzimy, nie? What the fuck? A tu nic nie widać, słuchajcie. Dobra, to jest przeciwnik na stówę. O kurwa. A to jest chore gówno. Dobra, uniki. Kurwa. Ej, wiecie, że te uniki są absolutnie niestosowne? To znaczy, je się za długo robi. Co to kurwa jest? Nie serio, takiej mordy dawno nie widziałem. Zombiak czy... Co to w sumie kurwa jest? Jak to się rusza?
A to zawału dostać można, serio. Kurwa. Ty, bo to nie do końca można się przed tym uchronić. Wow, mój cień. Też kurwa morda niezła. O nie, ja tu dual wield with this. Dawaj mnie tu światełko. O, już chyba jak tu się wchodzi po drabinie. Czy muszę schować wszystko? Czy ja stąd przyszedłem? Po prostu. Możliwe. Nie, no ty. A nie, tak, ja stamtąd przyszedłem. Aha, <laughs> dobra, to jest... Nie stąd przyszedłem, dobrze. The fuck? Tu powinienem wejść. F, nie wiem. Wiecie co? Options. Keyboard move back. Dodge. Nie, to nie, to space. Toggle weapon function, reload inventory. See current objective. Co-op on. Średnio. Dobra. Alt. A, dobra. A, okej, E muszę nacisnąć, dobra. Okej, ciekawa animacja wchodzenia. Dobra, to warto mieć tutaj na uwadze. Oczywiście zapis. Dobra, podoba mi się. Okej, dobra, to na jedynkę, bo nie ma co, myślę, marnować. Latareczki w naszej telefonie. Telefon. Uuu! Przepraszam. Nie, bo jest strasznie... Po prostu strasznie emocjonalnie reaguję, gdy oni podchodzą, ale musicie to zrozumieć, ponieważ to, w jaki sposób te fiuty do mnie podchodzą, sprawia, że... No, patrzcie, jak to kurwa chodzi. To jest połączenie, nie wiem, teściowej z paralitykiem z człowiekiem, któremu pękł kręgosłup. Kurwa, jak to się miota.
O kurwa, a tu żem zjebał. No, zajeb, dobra. No kurwa. Dobra, zdech. Ja mam tam tą apteczkę, ja nie wiem, czy ja jestem jeszcze czy jestem odpowiednio jeszcze tutaj raniony, żeby z niej korzystać. Nie wiem, ile ona zdrowia zwraca. Dobra. Co? Chyba poszedłbym tędy. Aha, tu nic nie ma poza kamykiem. Tak, poza jakimś kamykiem, dobra. Okej, czyli musimy wejść w wodę. Przepraszam! Rok, przepraszam! Strasznie piszę. No chodź tu, fiucie. Dobra. No, człowiek jest wytrzymały pod pewnymi względami. Dobra. Coś otworzyłem. Po drodze będzie jakiś kutas. Nie, nie będzie, dobra. Okej, dobra, wychodzimy. Weźcie mnie, bo to ja jebnę, jak tak dalej pójdzie. Dobra, Lisu, koniec użalania się nad sobą. Znowu jesteśmy w tych... Bo ja wiem, no, slumsach? Help me, please help me, they are coming, I'm inside the apartments, hurry. Skąd on miał zasięg, nie? Dobra. Ciekawe, czy to jest czasówka. Dobra. Widzę, że tu będzie po tych nadbudówkach trochę skrada, znaczy tego parkouru. Dobra. Idziemy na spokojnie. W tle jest jakiś dźwięk, jakby ktoś jeździł bardzo szybko w oddali na motorze, albo wyrwał komuś kurwa flaki, nie wiem. Okej, do hopsik, klopsik, dropsik, dobra. Okej, tu już są już te apartments, czy... Okej, dobra, możemy tu wejść. Loading. Coś tam będzie. Na stówę. Okej, cutscenka. Tu leży jakaś kartka. This place doesn't feel right. No co ty kurwa nie powiesz, stary? O fuck, jakie dźwięki. Fourth floor, czwarte piętro. A na którym ja jestem? Na trzecim? My secret note one. They are... Curiosity killed the cat. Three little kids playing in the park. No dobra. Trzy małe dzieci bawią się w parku.
Pierwszy dzieciak mówi, pójdźmy do domu, zanim się ściemni. The first two went on their merry way home. Załóżmy, że poszli do domu. Chodź tu, dzieciaku, chodź tu do mnie. They whispered softly. Nie wiem, co to znaczy, sorry. Coś o szeptach. They say curiosity killed the cat. A, i dobra, i to jest wszystko, tak? Dobra. Okej, czyli jakieś zapiski psychopaty. Być może Trynkiewicza, nie wiadomo. To jest ciekawa zabudówka. Tu mam, dobra. Okej, tu można wejść. Nie wiem, czy to jest dobrze. Save. Zaraz może to zrobimy. What the fuck? Co to na miłość boską, kurwa? Ty no dupa! O kurde, ale to jest szybkie. W piździe. Dobra, teraz się powinniśmy leczyć, nie? Ach. Dobra, do pełna, okej. Wolę tak niż inaczej. A, dobra. O, przepraszam, ja tu mam pod jedynką. A, no to w sobie czekajcie, to dajmy sobie pod dwójkę po prostu. Tak będzie łatwiej. Dobra, tu są połączone balkony. Domestos, te sprawy. W ogóle widzę, że tu ogólnie to ze śmieciami trochę kiepsko. <laughs> Ze służbą sprzątającą. Tu nic, tu jest komputer w ogóle jakiś. Strasznie obskurne te mieszkania, nie? Takie właśnie dzielnice biedoty, bym <laughs> powiedział. Okej, dobra. Które to jest piętro? Tak w ogóle, tak żeby się zorientować. Na mój gust jakieś drugie, nie? Tam jest, nie, to chyba jest wyżej o jedno jest czwarte. Tak. Trzecie. Czwarte. What the fuck? Piąte? A, piwnica. Okej. No tak, standardzik. Tu się robi ciemniej. Tu jest trzecie, zaraz zobaczmy, co jest na dole. Tu jest drugie, dalej nie możemy. No to w drugie wchodzimy, dobra. Możemy, to weźmy. Can't call the elevator, it must be stuck somewhere. No pewnie na górze. Uff, dobra. O! Kurde. Dobra. Nauczyłem się robić te uniki w miarę.
Ja pierdzielę, jaki mrok. Okej, czy tu wszędzie można będzie teraz wchodzić? Tutaj kolejny dzienniczek Trynkiewicza. Te dzieci są takie fajne, chciałbym je dotknąć. Ale przychodzą ich rodzice. Dlatego chcę ich zabić. Okej. Dobra. Może tu możemy. Co to? To ten pokój tego Trynkiewicza? PX Just Knife. Rated too quick. Tam jest dziecko! <laughs> Przybite! 9 April. Ja! Nope. Nope, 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 fuck, no. Nie! Collection 002 Tasted bad. Collection 1. To było mieszkanie jakiegoś mordercy. Zajebiście. O! Apteczka i kluczyk. Dobra. Dobra, mogę wejść. Tu ktoś będzie nas tu. Przepraszam. Po prostu trochę... Co mnie zaatakowało? Jakiś biologiczna podróba Jango Fetta z tymi, wiecie, co mieli te takie te RPG na plecach? Nie mam latarki, nie mam. Okej, dobra. Dobra, to wychodzimy stąd. Ale tu byłem po klucz. Okej. Boże, tam ktoś płacze, nie? Dobra, to tu. Tu nie byliśmy, prawda? Nie. Czy nie? Czy tu... Tak, tu byliśmy właśnie. O, to w sumie... Ej, no to znaczy, że tam ktoś jest. Kurde, ty. Dobra, tu jest... Aha, i stąd przyszliśmy, dobra. To dwójeczka. Okej. Aha, z drugiej strony, dobra. Czyli co, jakby jesteśmy... Nie wiem, jakieś... Demony atakują miasto?
Na to wygląda. O właśnie, czy to działa? Nie. Wiecie co? To chyba było do tych drzwi na strychu. Tak sobie myślę. O, tu mamy apteczkę. Aha, dobra. Może tu? Nie. Oj, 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 oj. Dobra. <laughs> Misę klikkę. No to do trójki. The fuck? Aha, czyli to było do jakiegoś... To było do jakiegoś pomieszczenia tam. Dobra. Mamy brąz, mamy brąz. Dobra. To może tu, nie? Właśnie. Nie. Oj, ach, myli mi się. To... Aha. A, no i super, no i fajnie. Ale tyle, że tam ktoś mruczał podejrzanie. Dobry? O fuck. Skorfuj. Ktoś powie, kto? <laughs> Jezu, dlaczego ja się tego tak boję? To chyba nie jest aż takie straszne, choć... Kurwa, no kurwo. To jest połączenie dziecka, któremu narzucono worek na śmieci na ciało i które było 3 miesiące pod wyściekach i umarło i zostało pocałowane przez tego typa z SCP, pana Biszkopta. Dobra. Strasznie to bije, nie? Dobra. Co? O! Ja pierdzielę! Kurwo. Zdychaj! Kurwo. Ile ja mam? 2, dobra. Ej, bo to... W ogóle jakie on ma tam pocięte te żyły, nie? Jedynka. To mieszkanie wygląda ładniej. Niż... No i...
I strasznie się z tym trudno walczy. Nie wiadomo, kiedy zrobić unik, kiedy nie, nie? Taki solsik, słuchajcie. Okej, apteczka. Dobrze, że dają dużo apteczek. Co to jest? A, to jest garnek. Jestem gotów. Kto wybija tu w ścianie? Przepraszam, mogę? Rzeczywiście. It's that a blood? No kurde! Better take it with me. No, raczej. Wiesz, zanim ktoś go... Klucz? Czyżby? O! Ej! Jobwasiu! No teraz to mi się podoba. You unlock the door. A, the lock, dobra. Oj, magazynek od razu. Aha, dobra, to... Aha, no tak, to jest na silniku Source, więc nie ma przeładowania, sorry za to. Dobra. Okej. Aha, dobra, bo wiecie co? To się, jak na to patrzę, to wygląda tak, że my chyba mamy nie pociski, tak jak w, powiedzmy, Battlefieldzie, tylko my mamy magazynki. To znaczy, że chyba my je zmieniamy, nie wiem. Albo wyrzucamy, w ogóle to już by było straszne. Dobra. Okej, ja chciałbym też się upewnić, jak wygląda w tej grze w ogóle model strzelania. Jako ta... Aha, my tu przyszli. O kurde. Dobra, no to idziemy, nie? Wow, ale strasznie dobra ta gra, naprawdę. Strasznie mi się podoba. Czy my mamy... Tak, my mamy Hall Key. Czyli co, tu? Nie. Tu? Nie. Czyli na strych, tak. Glock 9, 9, 19, 9 pistolet Common Speed. Pretty weak, but holds 15. Aha, dobra, ma 15 pocisków. Co w sumie Glock ma 18, ale to już się nie będę czepiał. Zależy w sumie jaki, nie? Dobra. Czyli dobra, czyli znowu tu. The hall. Co to może być the hall? A, okej, chyba wiem. To są te drzwi. Rozumiem. A tak, to jest tu. Dokładnie, dokładnie tak, dobra. Wchodzimy. Dobra, do kolejnego powiedzmy.
Małe dzieci z bardzo wielkimi główkami, które jak w nas uderzą, to mają tutaj ukryty kolec, który po zetknięciu się z ciałem ich główka eksploduje i wystrzeliwuje ten oto kolec. No się jakaś muzyka załączyła. No wiecie co, no jednym pociskiem to ja tego nie zabiłem, także sądzę, iż mogą być problemy, co to? No dobra, dawać. To kill some kids. Muszę zabić parę dzieci, ja czasami też. I stuck the elevator in the hall, so only the personnel, ok. Can access it by a secret code. No tak, dobra. Myślę, że rozumiecie, co tutaj mówi. No mniej więcej chyba zaciął windę, więc tylko personel może ją odblokować sekretnym kodem. Ok, czyli rozumiem, że tutaj jakaś dla nas podpowiedź. Stairs, ok, dobra. Podpowiedź. Stop, do not enter. No, ja myślę. Tak. Jakieś dziecko drze mordę. Najprawdopodobniej pukane przez tego jebanego Trynkiewicza. Ciemno jak... God fuck! Dobra. Wow, ale trochę amunicji trzeba na nich wywalić, wiecie? Okej, magazynek. Aha, dobra, i to jest ten kod. Dobra. Szt. Jak żeby inaczej, czwórka tu nie. A, dobra, to pistolet pod trójkę. Stąd nie, stąd nie przy... A co? Aha, bo ja mam ogólnie do hali, dobra. Zejdźmy sobie jeszcze na dół. Chyba można było, nie? Uh-huh. Oj! Ja tu może nie chciałem. <laughs> Powrót? Co tu jest? Jestem gotów. No, tak też podejrzewałem, dobra. Sorry, że ja tak w sumie amunicję kaleczę, ale to tu jest dosyć ciekawe sterowanie. Jak się cofasz, to to strasznie majta tym. Dobra, jeden pocisk nam został, to przeładujmy. O kurde! No to... O fuck, to jest straszne. Bo to oznacza, że nam po prostu usuwa jeden magazynek, nieważne ile byśmy mieli w nim amunicji. To dramat jest w takim razie. No ale dobra, to chodźmy tędy. To jest dramat, słuchajcie. Teraz... A, czy to można?
Można! Ha, tylko teraz mam... No tak, bo lewa ręka. Nie poszedł mi Wiedźmin 3 na najniższy. Też tak miałem. No ale podobają mi się dźwięki w tej grze. Fusrodo! Dobra. Tu zaraz. O, wiedziałem, wiedziałem. Lewo, prawo, lewo. Dobra, 3 pociski, więcej chyba. Ej, ale my dużo dostajemy tych pocisków, więc easy peasy. Okej, dobra. To tu zakończymy ten odcinek, słuchajcie. Aha, no super, zmarnowałem jeden pocisk. Dobra, to tu zakończymy. I do następnych odcinków, które pokażą się za niedługo. Siema!